Siemaneczko, jestem Marcinkowski i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj was oprowadzę po moim mieście w Minecrafcie, bo w końcu se go kupiłem. To możecie już wiedzieć albo nie, nie wiem, czy z tego wrzuciłem odcinek. Ale bez przedłużania zacznijmy. Mamy boisko piłkarskie. Nie wiem, czy już mówiłem, ale to miasto się nazywa Marcinkowice. Więc mamy boisko piłkarskie. O, tak wyglądają bramki w środku. Tu mamy kopalnię złota i żelaza. O, tu jest do kopalni. O, tak tam wygląda. No i tak, mogę wam pokazać jeszcze akwarium. Najlepsze zostawiam na koniec. No to tu mam takie akwarium, jeszcze bez ryb, ale jest rafa koralowa. Tu mam villagerów. Musi być tutaj murek, żeby potwory w nocy nie przychodziły, bo przychodzą zombiaki i mi tu wszystko, wiecie. A, mikrofon, dobra. Więc tu mam villagerów. No kurczę, wyłącza mi się mikrofon. Tu mam moje koniki. Jeden ma siodło i jest oswojony, drugi nie. Ale tu mają pić. Więc chyba jest im dobrze, bo mają też stodołę. Tu były kosz na śmieci, ale odkryłem pod nim kopalnię. <laughs> Więc już go nie ma. A tu jest moja willa. Pierwsza budowla w Marcinkowicach. I to jest pierwszy blok postawiony na tym świecie. No i ogólnie ono tak wygląda. Wejście. Jest od razu enchanting room. Tu mam garaż. Tu jakieś rzeczy.
Wychodzimy na górę i tak. No, tu jest zejście na dół. Tu jest mój piesek Bob. Tu mam studio nagraniowe i komputery do montażu. O, patrzcie. Tu sobie nagrywam. Siema, siema, w dzisiejszym odcinku pokażę wam, jak być kozakiem. O, no, wyłączam kamerę. Wgram to na komputer. I jest. Fajnie. No to co? Tu mam sypialnię. Taką trochę dużą. Tu mam łazienkę jeszcze niewykończoną, bo nic w niej nie ma. Idziemy na górę. Tu jest kuchnia. O, emerald mi się przepalił. Tu jest ściana z osobami, które były kiedykolwiek na live'ie. Live'y są codziennie o 9:30. Możliwe, że się to niedługo zmieni. I tak. Jest tu Olsen, jest tu Nikola, jest tu Ala, Freystone, lubię Bobo, Bobo to ziom, Kacper. Pozdro dla was. A tu mam taki, no miał być salon, ale tu mamy skrzynię z rzeczami. No i to chyba tyle, taki krótki odcinek. O. Już mam pomysł na kolejny odcinek. Coś z kopalnią, możecie zgadywać w komentarzach. I odcinki na tym kanale będą się pojawiać no, raz w tygodniu, bo codziennie nie dam rady, bo wiecie, to się pół dnia przesyła, nawet ostatnio mi się kilkuminutowy filmik przesyłał 2 dni. Było 20%, a później anulowałem, bo było 19. No, a więc to chyba tyle. W ogóle jeszcze może pokażę wam mojego skina. O.
No, a więc to jest koks. Pamiętajcie, aby wbić na Discorda i subskrybować kanał, bo to jest bardzo ważne. Serio. Bardzo, bardzo, bardzo. I jestem w trakcie kręcenia fajnej reklamy na mojego Discorda. Nie no, ale to jest... Dobra. A więc to by było na tyle w tym odcinku. Trzymajcie się i cześć.